Czas na niemiecki. Dann los! Dzisiejszy filmik dotyczy opisu rodziny. Ze zdjęcia będziemy opisywać członków rodziny znajdujących się na zdjęciu bardzo prostymi zdaniami. Ale zanim przejdziemy do opisu, przypomnijmy sobie członków rodziny. Die Mutter, mama. Der Vater, tata. Die Schwester, siostra. Der Bruder, brat. Die Oma, babcia. Babcię możemy też nazwać die Großmutter, czyli powiedzmy w dosłownym tłumaczeniu duża mama. Die Oma albo die Großmutter. Dziadek to będzie der Opa albo Großvater, czyli duży tata. Czyli der Opa albo der Großvater. Die Tante to będzie ciotka, der Onkel to będzie wujek. Weźmy jeszcze der Cousin, czyli kuzyn, i die Cousine, kuzynka. Opisując zdjęcie z członkiem rodziny, będziemy mówić o takich bardzo prostych informacjach, bardzo podstawowych, czyli wer ist die Person, kim jest ta osoba, wo ist die Person, gdzie jest ta osoba, was macht die Person, co robi ta osoba, wie alt ist die Person, czyli ile lat ma ta osoba. Czyli możemy zapytać, wer ist das, kto to jest? No i odpowiedź będzie prosta. Das ist Tante Maria na przykład, czyli to jest ciotka Maria. Das ist Tante Maria. Musimy pamiętać oczywiście o prawidłowej odmianie czasownika. Następnie zapytamy, wo ist sie? Gdzie ona jest? Czyli możemy powiedzieć na przykład, sie ist im Urlaub in Deutschland, czyli ona jest na urlopie w Niemczech. Sie ist im Urlaub in Deutschland. Potem możemy zapytać na przykład, was macht sie? Czyli co ona robi? Was macht sie? Pamiętamy, że końcówka T jest przy odmianie czasownika w trzeciej osobie. Was macht sie? Sie spielt Gitarre. Ona gra na gitarze. Sie spielt Gitarre. I zapytamy, ile lat ma na tym zdjęciu. Wie alt ist sie auf dem Foto? Wie alt ist sie auf dem Foto? Sie ist vierzig Jahre alt. Ona ma czterdzieści lat. Sie ist vierzig Jahre alt. Ja. Załóżmy, że na zdjęciu znajdują się dwie osoby. Będzie to liczba mnoga w tym momencie i możemy powiedzieć na przykład das sind meine Eltern. To są moi rodzice.
Sie sind in der Disco und sie tanzen. Czyli oni są na dyskotece i tańczą. Możemy dodać Sie sind auf dem Foto sehr jung. Czyli oni są y, na zdjęciu bardzo młodzi. Sie sind auf dem Foto sehr jung. Meine Mutter ist zwanzig und mein Vater ist zweiundzwanzig. Czyli moja mama ma dwadzieścia lat, a mój tata dwadzieścia dwa. Ja. Gdybyśmy chcieli zapytać na przykład, ym, gdzie oni są, patrzymy na zdjęcie i mówimy, gdzie oni są, to pamiętajmy, że czasownik musimy odmienić do liczby mnogiej i będzie na przykład wo sind sie? Gdzie oni są? Co robią? Was machen sie? A jeśli ym, będzie pytanie, ile mają lat, no to wie alt sind sie? Jeśli chcesz w bardzo prosty sposób opisać zdjęcie, zadaj sobie pytanie, kto jest na tym zdjęciu, gdzie jest, co robi i ile ma lat. I masz kilka podstawowych informacji, które możesz podać. Ja. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss!